Dzień dobry, Barbaro jeden siedem zero trzy. Nie zadałaś żadnego pytania, dlatego zrobimy rozkład ogólny. Pytam się mojej duszy i twojej o wskazówki dla ciebie w tym rozkładzie Tarota Akaszy. Podstawa piramidy to będzie przeszłość, nawet z poprzednich wcieleń. Potężna moc jest w tobie. To jest karta jedności, świadomość, ciało, dusza, wszystko splątane w jedności, żywioły, kontrola nad nimi. Ogromna moc jest do twojej dyspozycji. To jest karta, gdzie źródło dosłownie puka do drzwi, do twojego serca, tylko że z jakiegoś powodu ty nie chcesz mu otworzyć. Miłość puka, a ty nie otwierasz. Ale to ma głębsze znaczenie, bo w twoim życiu pojawia się król róż, król miłości, mężczyzna w twoim życiu, który pragnie związku z tobą, rodziny, pragnie dać tobie miłość. On się patrzy na źródło, którego nie wpuszczasz do serca, jakbyś jego też nie chciała wpuścić. Dochodzi do potężnych spięć, potężnych uderzeń. Pioruny trzaskają, a ty zostajesz odseparowana od swojej rodziny, tej duchowej i materialnej. Zostajesz sama. To jest tak, jakby w przeszłości niewpuszczenie do swojego serca tej miłości miało skutek karmiczny w teraźniejszości, czyli takie odcięcie od swojej duchowej rodziny, czas takiej samotności. A ty szukasz, patrzysz daleko, gdzie jest ta miłość, ale nie patrzysz, że ona jest blisko, bardzo blisko ciebie.
Bo to ty jej nie wpuściłaś, ona pukała do twoich drzwi. Więc teraz ty jej gdzieś daleko szukasz, ale nie widzisz, jak ona blisko się znajduje. Karta muzy, twoja dusza, kreatywność, natchnienie także odwrócone, tak jak i twoja duchowa rodzina. To wszystko to są karmiczne powiązania z tym, co było w przeszłości. Odrzuciłaś miłość i to tak źle się skończyło. Na samym końcu mamy skrybę, nauczyciela, który zostawia potomnym swoje dzieła. Można z jego wiedzy skorzystać. To jest raz, ale ta karta także oznacza takie zdolności w przyszłości, bo z tego, co ja tutaj widzę, mocno poucinane są te kontakty właśnie z duchową rodziną, z duszą. Być może to jest takie szykowanie przestrzeni sobie, by w przyszłości móc stworzyć coś dla innych, coś napisać, jakieś dzieło, stworzyć jakąś pracę, książkę, jakiś artykuł. I żeby to mogło się udać w przyszłości, dlatego ta separacja w teraźniejszości musiała nastąpić, żebyś miała przestrzeń, czas, możliwości, by zająć się tym swoim projektem. Ten wielki projekt w przyszłości, który stworzysz, to będzie taki cel, który pozwoli tobie w twoim umyśle, w twoim mniemaniu spłacić te karmiczne długi, długi energetyczne, gdzie nie wpuściłaś do swojego serca tej miłości i w ten sposób ty jakby wynagrodzisz to tej rzeczywistości. Na poziomie serc oczywiście, że my nie mamy żadnych długów i nie musimy niczego robić, żeby tą miłość przyjąć w siebie, ale na poziomie umysłów, osobowości naszych tutaj ziemskich tożsamości oczywiście, że mamy. Więc ta praca dla ludzkości uwolni ciebie od tych zdarzeń z przeszłości.
A jak to się stanie, wtedy te karty, Twoja dusza, Twoja rodzina duchowa, to wszystko się poodwraca. Znowu wszystko będzie dobrze. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.